Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Sajmon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jestem z Matim.
Dzień dobry.
I witamy was bardzo, ale to bardzo serdecznie w Bedwarsach. Po pół roku? Po pół roku. Witamy was bardzo serdecznie na serwerze Kokscraft. Dlaczego po pół roku? Już wam odpowiadam. Sajmon stracił premkę i nie miał jak nagrywać fajnych filmów. Nara. Kurwa nara. Wow! Przestraszyłeś mnie! Ty kurw...
Kurde.
Ja byłem przekonany, że go zrzuciłem, a wyszło jak zawsze.
O kurczę.
Pa, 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 pa go! No kurw!
Yes! Moi drodzy.
Ogie! Uuu!
Uuu.
Trochę nam palma odbija, no dawno się nie nagrywało filmów. Zapraszam was na kanał Matix z Polski, ponieważ jeżeli tak dalej wyjdzie, to będziemy na przemian nagrywać filmy i widzowie, musicie tu i tu i tu i tam zostawiać wtedy łapki w górę, ponieważ jeżeli wbijecie o- określony próg łapek, na przykład u mnie pod tym filmem wbijecie pięć łapek w górę, to na Matiego kanale od mojego wbicia pięciu łapek w górę pojawi się materiał z Bedwars.
Oczywiście naj...
I właśnie
Widzę. O, uciekł, uciekł. On, o, chyba spadnie do ciebie, czy nie?
papa, żegnaj.
A. <laughs> Szybciutko, kurczę, z takimi.
Proszę Państwa, jak tak dalej pójdzie, to na tym materiale zobaczymy sto aren, ponieważ jest trzecia minuta.
No. Dobra, ale proszę nie krzyczeć.
Trzecia minuta materiału, a my, a my, a my już mamy tutaj tylko złotych do rozwalenia, widzowie. Żegnaj.
Ty, bo oni chyba do mnie idą, nie? Tak.
Och.
Co ty próbujesz?
Papa! Żegnaj!
Papa!
Tak jest! I tak oto pieczętuje się powrót.
G G.
Widzimy się na kolejnej arence. Jesteśmy na drugiej arence! O Boże, jak to... Ja się współczuję, jak to będzie słychać w montażu.
No pewnie już tam master na zero decybeli, człowieku. Idę z kifolem.
To niezły endstone, chciałem powiedzieć. Znaczy to nie endstone, a ja powiedziałem endstone.
Nie!
Siema! Cześć! Ale dostałeś przekopę, jak amerykański pryszcz! I
Say what?
umarłem. Co jest kur...
E, żółty do nas szedł przed chwilą. Nie, to biały był, dobra.
Biała ameba, biała ameba, biała ameba, biała ameba, bia...
Wracam.
No kurwa.
Idę, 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 idę.
Wypierdalaj! No.
Tak, to momencik.
Ty suko. No jak?
Jak to możliwe, człowiek?
What the fuck? Widzicie widzowie, my nie...
What the fuck say?
My, my nie wygrywamy zawsze, dlatego tą arenę wytnę. <laughs> To po pierwsze.
<laughs> I gapa.
O kur... Nienawidzę cię! Ty stary! Się na kolejnej arence.
No.
Ostatnia ra, rarena. Ranena.
Ranena, jojo.
Widzowie, pamiętacie jak Mati miał dużo pingu? Zapraszam was do tego materiału bardzo serdecznie, bo Mati mówi, że to jest najlepiej zmontowany film, więc zapraszam do obejrzenia. Wyszło całkiem śmiesznie, więc macie link w karcie i w opisie pod materiałem. Ojoj. Ojoj, oj, oj.
Ojoj, ojoj.
Siemaniu.
No, szybciej się ładuj teksturpaka.
Dlaczego? Ty! Ale ty to już w ogóle rekord C P S-ów bijesz, chłopie. No.
Nie, teksturpak mi się nie chce załadować.
Zdychaj.
Szybciej. Aha.
No nie spadnie chyba. No niestety nie.
Ile jest? No, zauważył nas w dwójkę i leci.
No ile ty masz... Jak to jest możliwe, że ty przeżyjesz upadek z pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dziewięćset milionów kratek i nawet nie stracisz, pa, nie wiem, dwadzieścia H P.
Oho, żółty już miał chrapkę tutaj.
No miał, miał. Miał, miał.
Ty poszedłeś, to tutaj poszedłem.
Dobrze ci poszło. Nie zmienię. Ty, ale ten to ma Marco Polo całe, chłopie. On się tak szybko... Widziałeś to? Widziałeś to, Mati? Co to się stało teraz, ej? Widziałeś to?
Ty co jest?
Tak!
Jest!
Ale mi zabiera fragi. Spierda... No i Mati, nie lubię cię, gnoju.
Ej, jak ty się odzywasz?
No bo mi fragi kradniesz, złodzieju.
Nieładnie się odzywa.
Teraz.
Brawo.
Brawo, brawo, bravissimo.
A gdzie oni są?
O kurwa mać.
Aha. A co jeszcze z drugiej <laughs> strony żółty czeka na nich. Nie, pomarańczowy ten.
Spadł jeden i jeden.
Złoty, o. No i...
Tu ktoś jest. No co? No. Boże! Jeszcze raz mi cofnie.
Kurde. Limit wysokości tu jest przecież.
No ja... Ja spadłem, stary.
Oni mają beda, to dlatego. Ja mam kill off, ja mam T N T, ja mam wszystko.
Ciu, ciu, shiftuj, shift!
No już.
Wypierdalaj.
Jakby jeden poszedł spać, tylko oni są diamentowi. Kurczę.
No powiedziałem wypierdalaj. To jest! Widziałeś to? What the fuck?
Nie.
Eee! Biją! I wtedy, jak on się zjebie, to wtedy, kurwa.
<laughs> Nie, źle to zrobiłem.
No i...
No.
Dobra widzowie, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, wpadajcie do Matiego. Pewnie niedługo film ze mną. A ja wam życzę miłego dnia, wieczoru, popołudnia, Wigilii, Wielkanocy, Bożego Narodzenia, wakacji.
A będzie.
Po prostu może zależy, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się widzowie. Na razie. Do zobaczenia. I wracamy z Bedwarsami. Trzymajcie się i cześć!
Siemano.